To było w 38 roku. Polskich rodzin to więcej nie było jak 16, a 88 numerów było. Mało Polaków było, to więcej Ukraińców. Przyjechali furmanki od razu, no i przyjechał pop, Przenajświętszy Sakrament wynieść. Tych furmanek ja nie powiem, ile było, ale było kilka. Kiedyś bardzo dobrze sobie wszyscy żyli. I Polacy brali sobie Ukrainki, Ukraińcy z Polką i za porozumieniem, które tam chciało, czy w cerkwi brali ślub, czy w kościele naszym. A później przyjechali, to ludzie byli w polu. Kiedyś te wykopki ziemniaków, to wszystko było motykami. To te kobiety z motykami leciały, jaki to był krzyk, jaki to był płacz. Coś okropnego. No to co ja wtedy miałam 12 lat, jak te cerkwie rozbierali. Ta była drewniana cerkiew. W Kłakowicach dom postawiony z cerkwi jest. A w Buśniu to była nowa cerkiew. Ona więcej nie miała jak z 3 lat. Już jak skręcamy jakaś do kościoła i taka uliczka jest, tam jest na prawo i tam jest dom taki piętrowy. Na tym wzgóreczku była cerkiew. Kościół był i cerkiew była. Nowa cerkiew więcej nie miała jak 3 lata. Taki siny kolor. A bo tutaj była szalowana ta cerkiew i na brązowo była malowana. Była dzwonnica, jak tamśmy chodzili właśnie do pierwszej klasy, to nawet zdjęcie mam tam pod tą cerkwią. Cała klasa. Mieliśmy zrobione zdjęcie. Niedawno to jeszcze moja matula żyła. Mamy tam pole koło tego cmentarza. To ten pop przyjechał z żoną, bo tu jego dziecko pochowane jest na tym cmentarzu. I przyjechał patrzeć, czy ta mogiłka tam jeszcze jest. I poznał od razu moją matulę. Pani Achlerowa, a co wy tu robicie? Przecież to było pole Janickiego. A wy tutaj, a matule moje był pomiar ziemi. I podawali. Kiedyś ojciec mój kupił u Żyda. I to tu jak Janicki teraz mieszkał tutaj. I to było kawałek tego pola, 80 ary. A później jak robili pomiar, to dali Janickiemu tę działkę przy jego budynkach, a Janickiego dali ojcu. Jedna rodzina żydowska to mieszkała koło nas, o tak jak do tego zboża, bliżej. Parę metrów tylko nas graniczył. A Matylowy mąż to mój brat jest wujeczny. Ale jak jego ojciec w pierwszej wojnie światowej wyjechał do Ameryki, do Stanów, tak już nie wrócił. On został tu z matką. Matka jego zmarła i jego babcia wychowywała. Jak moi rodzice się pobudowali, bo babcia oddzielnie mieszkała, to wzięli babcię do siebie, no już i tego Sawerka. I on miał jednego Żydka za kolegę.
To zawsze na Wigilię przychodził on do nas na kolację, ten Żydek. Specjalnie już było okno odsłonięte. On się przyglądał, jak życzenia już sobie złożyli, podzielili się opłatkiem, dla niego było miejsce, on siadał i razem z nami jadł. Sklep miał jeden Żyd, spożywczy, co to nazywali jego Froim, Froim. On miał nazwisko Zuckerman, a ten, co koło nas mieszkał, to był Dancyger. A trzecia rodzina, chłopak ze mną chodził do szkoły. No nie pamiętam jego nazwiska. I te koło nas te Żydki, co byli, to też. A to cielaka gdzieś kupili, a to kurki, a to tego i tako. Żydzi to tylko handlem się zajmowali. Wszystkie. I na plecy brali. Ta Żydówka brała na plecy i chodziła po wioskach i sprzedawała. No i z tego żyli. Ludzie żyli w zgodzie. A obrzędy weseli, no wesoło było, dużo śpiewali, bardzo dużo śpiewali. No, odczepiny byli, to nazywali chmiel, nie? I śpiewali: oj chmielu, oj nieboże, niech ci Pan Bóg dopomoże w nowej gospodarce, a żebyś ty, chmielu, na tyczki nie las, nie robił ty byś z panienek niewiast. Oj chmielu, oj nieboże, niech ci Pan Bóg dopomoże w nowej gospodarce. I jeszcze śpiewali tak. Wczorajś była Achlerowa, a dzisiaj jesteś, a dzisiaj jesteś Jaworowa. Wczorajś miała białe szaty, a dzisiaj już masz, a dziś masz, już masz, a dzisiaj już masz same łaty. Kiedyś było stręczone dużo. A tak, stręczyli jedne drugim i przyjeżdża chłopak do dziewczyny. Janka, Niemczyka, ojciec. I tu była taka Wieczerzowa, ona potem za Wieczerzu była. To ona ze Słońcowej była siostra. Ona była już starsza panienka, potem już wyszła za mąż, to już była gdzieś po 50, za wdowca, za Wieczerzę wyszła, a ona ze Swaczynów była. No i ten Niemczyk ma się z nią żenić. Był stręczony, bo to będzie dobra gospodyni. Stara rzeka była i była szeroka taka kładka. No ja wam tak mówię prosto, tak jak było, z mostu. No oni idą na zapowiedzi, bo się będzie żenić. Woda wylała na rzece, ona kieckę do góry podniosła, idzie pierwsza, a on za nią: Mańka, ja idę z tobą na zapowiedzie dawać, ale ja do ciebie serca nie mam. Nie, to nie, to mnie pocałuj. I wróci. Bardzo dużo śpiewali na weselach, bardzo dużo. Przeważnie orkiestra była dęta. Wspaniałe kurwaje. To tutaj u nas tak nie umieli zrobić, tylko Szleski mieli rodzinę w Jankach. Oni też z Moraw pochodzili, tam w Jankach też byli Morawiacy.
Ten Koszelewski Józio, to on się żenił i oni przyjechali z tym korowajem. To ja pierwszy raz widziałam takiego korowaja. To taka bułka, o prawie jak ten stolik, a tu cztery takie te i chorągiewka w górze i różne koraliki z ciasta pozawieszane. No bardzo ładne to było, bardzo ładne. A u Ruski to piekli guski i śpiewali. No to mojej matuli tam chrześniaczka wychodziła za mąż, tam niedaleko nas mieszkali. No i zapraszali na te guski. To było takie ciasto te drożdżowe. No i tak ukręcone, ukręcone, ukręcone i tak w górę. To ta, co piekła te guski, to też przy tych guskach śpiewali. Ja poszłam z matulą. No ile wtedy ja mogłam mieć lat, może 7, 8, to góra. To jak z pieca ten żar wygartała, to kuciubo, to tak po całym mieszkaniu ten żar i śpiewała na te guski. To oni piekli dużo tych gusek, jak było koniec wesela, goście się rozchodzili, to te guski każdemu rozdawali w prezencie. Jak się zaczęła wojna, tak potem zrobiło się nieporozumienie, nienawiść.